Dobry wieczór. Witam w kolejnym odcinku mojego Wieczorku z poezją. Szczególnie gorąco witam dzisiaj moich uczniów, którzy bardzo mi kibicują, dopytują o kolejne odcinki. Jest to niesamowite wsparcie dla mnie. No, nie powiem, duże wyzwanie również. Natomiast niezmiernie mnie to cieszy, że niezależnie od pobudek oglądacie i słuchacie tej poezji. Naprawdę dorastający chłopcy, dziewczęta, to jest niesamowite. Ogromne chapeau bas dla Was. Dziękuję. Dziękuję również wszystkim Państwu, którzy chętnie słuchacie moich utworów. Proszę o polubienia, o subskrypcję, jeżeli moje wiersze przypadają Państwu do gustu. Zdradzę jeszcze może tak na zasadzie takiego trochę tylko wtrącenia, że mam również w planach przeczytać kilka moich opowiadań, ale to już będą takie dłuższe odcinki. Zastanawiam się, w jaki sposób to zrobić. No więc na razie poezja. Dzisiaj utwór szczególny, dla mnie szczególny, utwór, który powstał w wakacje latem dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i inspiracją do napisania tego wiersza był, była praca mojego syna, którą zrobił na plastykę. Był to asamblaż. I no, miałam takie skojarzenie. Skojarzenie to było Duch Czasu, zresztą chyba nawet taki był nadany tytuł temu dziełu. I po obserwacji no, otaczającej nas rzeczywistości, zmian, jakie zachodzą nieomalże z dnia na dzień, obserwując to wszystko, co się dzieje, niekiedy no, z, z niedowierzaniem patrząc na, na zmiany okoliczności, które następują nieomalże z dnia na dzień, no, powstał ten utwór. Ja wkleję również Państwu zdjęcie tego asamblażu i może Państwu skojarzy się z czymś innym. No mi się skojarzyło tak właśnie z przemijaniem, z, ze zmianami bardzo intensywnymi i takimi bardzo, bardzo widocznymi. Także zachęcam do posłuchania. Wiersz będzie czytany w dwie strony, z góry na dół i z dołu do góry. Zachęcam, zapraszam i życzę miłej, miłego słuchania, miłego odbioru.
Duch czasu stanął nad brzegiem rzeki. Zadumał się na chwilę. Ciągle czas ucieka, biegnie bez przerwy, do przodu, gna co sił. Jego duch nie nadąża. Duch czasu zapatrzył się w dal przed siebie, zapalił cygaro, zaczął się zastanawiać. Nie wygląda za staro duch czasu minionej epoki. Zaplątał się duch czasu, bez precedensu, nowa rzeczywistość na głowie, nowy ład zapanował. Włosy makarony sterczące stanęły dęba i w szoku duch czasu tak się zagalopował, nie poznaje swoich oczu z tamtego roku. Założył okulary, zapalił cygaro starodawnym zwyczajem i udaje, że wszystko rozumie duch czasu. A tymczasem cały świat na głowie dziś staje. Proszę Państwa, to był wiersz czytany tradycyjnie z góry na dół i teraz od dołu do góry, czyli od końca. Proszę posłuchać. Dziś staje na głowie cały świat. A tymczasem duch czasu wszystko rozumie i udaje sta- zwyczajem starodawnym cygaro zapalił, założył okulary z tamtego roku, swoich oczu nie poznaje. Tak się zagalopował duch czasu. W szoku. I stanęły dęba sterczące włosy makarony. Zapanował nowy ład na głowie. Rzeczywistość nowa, bez precedensu. Duch czasu się zaplątał. Minionej epoki duch czasu. Za staro nie wygląda. Zastanawiać się zaczął. Zapalił cygaro. W dal przed siebie się zapatrzył. Duch czasu nie nadąża. Jego duch gna co sił do przodu bez przerwy, biegnie. Ucieka. Czas ciągle. Na chwilę się zadumał nad brzegiem rzeki. Stanął. Duch czasu. Dziękuję bardzo uprzejmie i życzę Państwu dobrej nocy.